Witam, witam wszystkich w kolejnej serii. Jak widzicie, w tej serii będziemy sobie grać w Risen. Risen jedyneczkę. Od studia, od studia Piranha Bytes. Chyba nie muszę wam tłumaczyć, co to jest za studio, bo chyba dziewięćdziesiąt dziewięć procent z was grało w Gothica, jakąkolwiek część, i wiecie, co to za fachowcy są od er pe gów. Jeśli chodzi o mnie, Risen to jest chyba jedyny, y, jedyna gra, która może mówić, y, na siebie następca Gothica. Gothic miał własny styl, nie można było z nimi porównywać innych gier, moim zdaniem oczywiście, więc wiecie, nie musicie się z nim zgadać, y, zgadzać. Wybrałem sobie Risena, bo on już dłuższy czas sobie leżał na mojej półce, a i od razu na początku mówię, że seria będzie robiona na ślepo, bo ani razu nie grałem w tą grę, po prostu pierwsza styczność. Yy, już sobie poustawiałem rozdzielczość, yy, grafikę. Yy, tak, yy, właśnie grafika jest tutaj, dobrze, spoko. Yy, dźwięk sobie ustawiłem, nie wiem, czy będzie za cicho, czy za głośno, nie wiem. Zobaczy się w trakcie. Wydajność. Filtrowanie wysoka, wysoka, bardzo mnie to cieszy. Tak jest. No i dobra, no i co, no chyba możemy zaczynać, tak? No to co, do dzieła. Yy, nowa gra. A patrzcie, patrzcie, czekajcie, tu były osiągnięcia. To mnie trochę zdziwiło, bo już wcześniej jak ustawiałem rozdzielczość, zobaczyłem to. I ciekawe, co będzie. Na pewno już od dawna miałem ochotę roz... rozerwać tą grę. Jednosłownie, bo już mnie korciła. I dlatego padło na Risena. I to była oto ta niespodzianka cała. Co będzie po Stalkerze? Miałem już, miałem tam kilka innych gier, ale jednak zdecydowałem się na Risena produkcji Piranha Bytes. No właśnie, przespać się w łóżku i wyleczyć swoje rany. Przecież to tylko się z Gothiciem kojarzy teraz. Oj, naprawdę coś czuję, że będę się świetnie czuł w tej grze. Bo ja po prostu uwielbiam Gothica. Zwłaszcza jedynkę i dwójkę. Trójeczka też może być. Ale już Zmierzch Bogów i czwóreczka to już są inne gierki, poważnie. Aha, zdolność otwierania zamków pozwala ci otworzyć drzwi i skrzynię za pomocą wytrycha. Świetnie. Dobrze, bo gadane mi się kończy, a tu się nie wczytuje, ale spoko, wytrzymam. Dam radę, dam radę.
Możesz skorzystać z patelni, by usmażyć rybę lub kawałek surowego mięsa na piecu lub na ognisku. Świetnie. Dajcie mi tylko pograć. Piwni- picie wody z beczki leczy twoje rany. <laughs> Myślałem, że tutaj Diego stoi, tak sobie pomyślałem przez chwilę, ale nie. Hmm. Ciekawe czy, ciekawe, czy będą jakieś aluzje do Gothica. Mam nadzieję, że tak, bo to fajny krok byłby ze strony twórców. O, no dawajcie, dawajcie. No i mam nadzieję, że wszystko będzie ładnie chodzić. Gra jest z dwa tysiące dziesiątego roku, dobrze mówię? Sorry, ale nie pamiętam teraz i nie chciałbym palnąć żadnej głupoty. Yy, mam wydanie Premium Games. Zapłaciłem chyba pięćdziesiąt cztery złote. Dostałem yy, dodatkowo płytę bonusową z dodatkowymi materiałami, materiałami. A to było w drugim opakowaniu. W pierwszym była płyta z grą i dość gruby poradnik, mianowicie sześćdziesiąt, sześćdziesiąt chyba coś stron, więc to jest sporo jak na dzisiejsze realia. Się bardzo z tego cieszę, bo ja lubię takie zabawki i to mi się bardzo, bardzo podoba. No ale dobra, to się zawsze tak długo wczytuje? Nie wiem, coś, coś bardzo długo i mi się to zaczyna coraz mniej podobać. I nie bardzo wiem, o co kaman. No proszę się odpalić ładnie, no. O Jezu, kolejna zdolność akrobatyki zmniejsza ilość obrażeń, które otrzymujesz przy upadku z dużej wysokości. No chyba że mam przeczytać wszystkie te wskazówki od razu, no to kurde. Trzeba było mi wydrukować, ale nie teraz, no ludzie. Mam nadzieję, że to tylko jak się zaczyna nową grę, tak długo będzie się wczytywać. Bo jak zawsze, nawet nie chcę tak sobie myśleć. Mm-hmm. Niektóre drzwi skrzyni można otworzyć jedynie za pomocą odpowiedniego klucza. Tak jest, już kojarzymy to. Oj, F P S-y mi ładnie idą w górę. Może zacznie się coś ruszać. Zdolność tworzenia zwojów pozwala ci tworzyć na stole runicznym zwoje z zaklęciami. Oh ja!
For longer than humanity remembers, the gods ruled. Humanity served as slaves, but life never remains in balance. Power passed to man, and man banished the gods from the world. But something was released. Something older than man has risen.
Given their freedom, humanity must fight for survival. Some cling to safety, others fight. It is a time where a man's choices define him.
No i tak właśnie zaczyna się nasza przygoda. Widzieliśmy fajny wstępniak.
Where am I?
Gdzie jestem? Nowe zadanie. Znajdź ocalałych rozbitków, tak. Tak jest. Oj tak. Naprawdę. Mogę to podnieść? Mogę to podnieść. No patrzcie, mogę to kurwa podnieść. Eee, <laughs> kurde. Złoto. Pierścień. Grog. Boże, noc kruka mi się przypomniała. Jezusie. Zwłok, rozbitki, rybka. Khorinis mi się przypomniało. O jest. A właśnie, nie mówcie mi, że to jest nasza dziewczyna.
She's still breathing.
A, żyje.
Are you okay?
Yeah, yeah. But I think I drank half the ocean.
Do you remember much about what happened?
Just that strange man from the Inquisition.
No właśnie, inkwizycja.
And this storm. He sailed us straight into it. And then he... he vanished. The ship must have capsized and we got washed ashore.
Looks like the poor devils over there weren't as lucky as us.
Any idea where we are?
Nie. Nie, może to inna wyspa. Powinniśmy się rozejrzeć. Właśnie.
We should take a look around.
Agreed. Perhaps we can find some shelter nearby.
Mhm.
This place gives me the creeps. And not just because we're surrounded by dead bodies. We're going to need a weapon. Do you think you could have a look around? See if the tide washed up something we can use?
Dobra, nie ma problemu.
A club, a, a branch. Anything is better than nothing, right?
Dobra, wiem co jest grane.
I'll stay here and keep an eye out for other survivors.
Spoko. E, jedno pytanie. Jest tutaj polski dubbing, czy nie? Czy są tylko polskie napisy?
Kontynuuj, a jak tu się zapisuje? Mhm. Czekajcie, czekajcie. Yy, sterowanie. Na pewno musi być jakiś szybki zapis. Jest szybki zapis. F osiem, F dziewięć. Aha. Sobie weźmiemy y, F. Mam nadzieję, że nic nie wyłączyłem. Ej, dlaczego nie mogę nic przestawić? Dobra. Później to ogarnę, ale... Mhm, troszkę tutaj dziwnie. To znaczy... Myślałem, że jest polski dubbing. Kurde. Albo po prostu ja mam tak w ustawieniach zrobione. Właśnie nie wiem. Jakbyście wiedzieli, to... O, autozapis. Dobrze, dobrze, bo się martwiłem. Oj, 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 sklatkowało. Ale nie, jest dobrze, jest dobrze. Gra wygląda fajnie. Bardzo fajnie. Aha. Nie, wystarczy, że nacisnę tab. Spoko. Pytanie, nie no, ja wiem. Ale nie. Aha. Jedno zadanie. Tu mam dzienniczek. U, obóz bandytów, wulkaniczna twierdza, miasto, świat. A, nie mamy żadnej mapy, dobrze. Wszystko musi się odnaleźć samo. Yy, tylko gdzie jest... Aha, tu też jest fajnie, spoko, spoko. Mm, tylko gdzie jest ten? Yy, gdzie jest... O, do postaci jest C, właśnie, o to mi chodziło. Yy, pierścień, gdzie możemy, gdzie możemy... Aha, co on nam tu daje? No, kupcy dobrze za to zapłacą, dobra. Nie ma problemu. Skaczemy spacją, standard. Nie wiem, co to było, nie zdążyłem przeczytać. Oj, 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 oj. Holy shit. Tylko jak tu się zapisuje teraz szybciutko. Gra tutaj jest spoko. O tak, właśnie tak. O, bardzo szybko się zapisało, elegancko, to lubię. Eee... O, dobrze, możemy.
Drowned.
Aha, no dobra. Ale czy ja mogę go uderzyć? Oh shit, oh shit. Dobra, dobra, aby sparować cios. A lewym uderzamy, spoko. Uuu, jest. Początkujący. Dobra, dobra, nie świruj. Głodny sęp morski, spoko. Dobra. Spoko. Możemy to przeszukać? Już. Jak się wychodzi z walki? Eee, gdzie... Jak się wychodzi z walki? Aha. Krolem. Dobra, spoko. Surowy drób. Okej. Tylko co my mieliśmy znaleźć? Aktualne. Nie mam tutaj nic, ale mieliśmy poszukać jakiejś broni. Dobrze pamiętam? Chyba dobrze, tak. O, rum, no rum oczywiście, że weźmiemy. A z ciekawości, jest tu jakieś ograniczenie wagowe, czy mamy pełen plecak tylko dla siebie? Chyba tylko dla siebie i to jest dla mnie plus. Bo ja lubię sporo rzeczy kolekcjonować. O, mamy maczugę, ona była tutaj, kurde. Zaraz z nią pogadamy. Ciekawi mnie, czy to jest jakaś moja dzie- dziewczyna, czy co? Tylko widzę, że tutaj jeszcze jakiś rozbitek leży. Złota moneta zawsze.
They didn't make it.
No patrzcie, nóż myśliwski, broń lekka, świeżo naostrzone do obdzierania e, skór wszystkich e, wrednych potworów. Uj, kolejna, po- a nie, to była pochodnia. Tam dalej już nic nie ma. E, Weźmy sobie w ekran postaci. Wymagana siła dziesięć. Siła dziesięć, elegancko. Wymagana siła, siła dziesięć. Obrażenia dwanaście, to... Pewnie, że sobie weźmiemy to, no proszę ciebie. No naprawdę, wygląda na razie zajebiście. I wydaje mi się, że dalej tak będzie wyglądać. Ale chyba mam wrażenie, że dźwięki są trochę przygłośno, nie wiem. Później to zobaczę. Pogadajmy z nią. Aha, już mamy tam dalej gdzieś iść, tak? Nie, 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 to sobie zostawimy na następny odcinek. Dzisiaj sobie ogarniemy jeszcze plażę troszkę. Bo widzę, że tutaj sporo zostawiłem. A nie powinienem, nie powinienem. Może tu jeszcze coś spotkamy? Nie, żadnego nie ma tego sępa pieprzonego? Nie ma, szkoda, bo teraz bym się z chęcią z nim zmierzył. Naprawdę, ciekawe co by zrobił. Mhm, widzę, że tutaj jest w miarę ogarnięte.
Zastanawiam się ciągle nad tym polskim dubbingiem. Czy jest, czy go nie ma. Nie pamiętam. Za, za cholerę jasną nie pamiętam. Jeszcze sobie w-, powalczymy. Mianowicie z tym kruczkiem. Nie, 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 nie. Wujeczka. Cwaniaku, przyjdziesz tutaj? No chodź, chodź, chodź. Ja tam nie chcę bardzo wchodzić. Ej, nie, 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 nie uciekaj, ziomek. Dobra, dobra. Oj, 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 strasznie chytra z ciebie sztuka była. Szmaciarzu jeden. Dobra. No widzę, że nam trochę te sępy zeżarły życia, ale cóż. Takie życie. Dobra. Myślę, że na tym ten odcinek zakończymy. Ja wiem, że to króciutki, ale nowa seria się zaczyna. Jeszcze muszę tutaj parę rzeczy poogarniać. Mam nadzieję, że się będziemy bawić zajebiście. Oj, już myślałem, że coś mi się stało. Tak jak w Arkanii, wchodzę do wody i kurwa ginę. Chuj wie dlaczego. Ale widzę, że tu naprawdę czuć ten klimacik. Oj, coś... Wydaje mi się, że będę się świetnie czuł w tej grze. No ale dobrze, bez zbędnego pitolenia żegnam się z wami. Mam nadzieję, że się wam to spodoba. Ta cała seria i ten odcinek, zwłaszcza na początek. Więc wiecie co robić. Komentować, subskrybować i zostawiać <laughs> znaki po sobie. To cześć!